Monolog o poduszkach podróżnych. Dzisiaj jest środa, siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W dzisiejszym wpisie podzielę się swoim monologiem, zawierającym kilka przemyśleń i spostrzeżeń dotyczących poduszek podróżnych. Ze względu na swój wyjątkowy kształt poduszki w kształcie rogala wydają mi się ciekawsze niż zwykłe poduszki do spania w kształcie spłaszczonego prostopadłościanu oraz okrągłe lub prostokątne poduszki do siedzenia. Takie ciekawe poduszki w kształcie rogala są powszechnie znane jako poduszki podróżne, które mogą być noszone przez dowolnego użytkownika mającego nienaruszoną, wystarczająco grubą tylną część szyi. Zauważyłem, że niektóre poduszki podróżne mogą być dmuchane lub nawet masujące, lecz większość z nich wydaje się nie mieć takich funkcjonalności. Poduszki podróżne moim zdaniem mogą się przydać użytkownikom podróżującym podczas jazdy samochodem, pociągiem lub lotu samolotem, gdy siedzenie w bezruchu jest w większości przypadków wymagane, lecz wiąże się z pewnymi efektami ubocznymi. Siedzenie w bezruchu w miejscu do siedzenia w samochodzie, pociągu lub na pokładzie samolotu przez długie godziny, jednocześnie zostawiając przestrzeń pomiędzy karkiem a danym miejscem do siedzenia, mogłoby potencjalnie powodować dyskomfort, ból lub nawet sztywność karku. W takim przypadku można nosić poduszkę podróżną, która może przynajmniej skutecznie zapobiegać dyskomfortowi w karku użytkownika. Oprócz podróży podczas jazdy pojazdem lub lotu statkiem powietrznym istnieje jednakże wiele różnych okoliczności, w których poduszki podróżne mogą się okazać przydatne. Myślę, że mogą na przykład skutecznie złagodzić dyskomfort w karku pracowników biurowych przyzwyczajonych do siedzącego trybu życia. W porównaniu do takich osób na szczęście mogę codziennie siedzieć na beżowym fotelu ze swoją szyją owiniętą miękką, wygodną, szarą poduszką podróżną. Mimo że mówi się nie owijać w bawełnę, od czasu do czasu chcę owijać swoją szyję taką poduszką podróżną, która może się okazać wypełniona bawełną.